Dzień dobry, kochani. Dzisiaj mi się nie chce, ale 16 filmik trzeba nagrać z 20, które mają za zadanie zainspirować Was do podjęcia pracy nad sobą w projekcie, który nazwałam Wyrośnij na swojej ranie. Kochani, nie ma innej wewnętrznej wolności, dzisiaj będę na lenia nagrywać, i nie ma innego sposobu na poczucie wewnętrznego szczęścia, jak tylko przepracowanie własnej traumy. Nie wiem, czy pamiętacie tą metaforę okularów, czyli trauma w naszym systemie robi nam taką krecią robotę, że zmienia nam priorytety. Więc jeżeli my kiedyś byliśmy zranieni, i pamiętajcie, że trauma to nie jest tylko napaść, gwałt, mord, uczestnictwo w jakiejś wojnie albo przeszczep narządów. Traumą jest na przykład wielokrotne powtarzanie zawstydzania ciebie w dzieciństwie i ilość tej niemiłości w twoim kierunku powoduje, że już w twoim systemie nie płynie organicznie energia. Patrzcie na traumę jako na sprawę techniczną, na sprawę związaną z blokadami energetycznymi, z taką niedrożnością systemu, więc ta energia skumulowana, niewyprocesowana tak organicznie, nieprzeżyte emocje, nieupłynnione jak ta fala, będą pracowały w nas. I warto cały czas na traumę patrzeć w taki sposób, że dopóki jakiekolwiek obszary życia w twoim życiu szwankują, to znaczy, że gdzieś jeszcze jakaś niemiłość w tobie pracuje i ona się prosi o zobaczenie i o przetransformowanie. Więc kochani, o czym dzisiaj będę gadać? Zanim Was zarażę, spróbuję zarazić takim spojrzeniem na relacje, o których dzisiaj chciałam troszeczkę powiedzieć. Zapraszam Was niezmiennie do zapisów, do projektu Wyrośnij na swojej ranie i do 20 września będę prowadziła takie tutaj inspiracje na Facebooku i na YouTubie, żebyście sobie mogli zobaczyć, jak wiele dróg prowadzi do traumy. Mnie się dzisiaj nie chce nic, jest jakaś taka pogoda, chyba zbiera się na deszcz, więc pozwólcie, że dzisiaj na leniucha, ale wracając z miasta przyszła do mnie taka inspiracja. Coraz więcej poznaję nowych ludzi i porównuję sobie do starych relacji. I kochani, bardzo sobie cenię wewnętrzną wolność i w ogóle wolność sobie bardzo cenię i wszelkie splątania strasznie mnie denerwują, ponieważ ograniczają moją ekspresję. Myślę, że każdy człowiek ma taką potrzebę, potrzebę wolności, ale kochani, też mam na uwadze to, że potrzeba wolności, potrzeba autonomii to jedna z potrzeb, ale druga potrzeba takiej zdrowej zależności, takiego współdziałania, współpracy, współwymiany z innymi ludźmi, to druga potrzeba. I zatrzymajmy się chwilę, może nawet dłuższą chwilę na takiego lenia, ale bym poszła spać.
Żeby spróbować sobie znaleźć taką równowagę pomiędzy zależnością a niezależnością. I powiem Wam, że ja na przykład w swoim zranieniu miałam taką tendencję do bycia takim niezależnym, ponieważ, krótko mówiąc, autorytety w moim życiu i osoby takie główne, z którymi tworzyłam relacje takie najistotniejsze dla dziecka, najistotniejsze dla nastolatki, najistotniejsze dla osoby dorosłej, po prostu w mojej ocenie zawiodły, nie dotrzymaliśmy wspólnego kroku. Oczywiście ta droga dużo się odbywa, to cały czas mam to na uwadze. Natomiast jak się wytworzył mechanizm niezależności, takiej nadmiernej niezależności, czyli na przykład potrzeba współpracy, zależności, wymiany leżała i kwiczała, a potrzeba niezależności była wyżej, więc ja miałam potrzebę w swoim życiu przerobić jak gdyby spotkanie tych dwóch potrzeb, czyli potrzeba zależności i potrzeba niezależności, nazwijmy potrzebę niezależności potrzebą autonomii, czyli chcę, żebym sama podziałała, żeby ode mnie coś zależało, żeby moje zasoby wewnętrzne pracowały na mój los, na mój sukces, żeby pracowały na moje sprawstwo i tak dalej. Generalnie istotą jest jak gdyby optymalizacja pomiędzy wszystkimi potrzebami. Pamiętacie, jak wymieniałam 6 podstawowych potrzeb? Potrzeba bezpieczeństwa, stałości komfortu, potrzeba zmienności, ekscytacji, kolejna potrzeba trzecia, dajmy na to, że to będzie potrzeba autonomii, czyli potrzeba tej niezależności, takiej zdrowej niezależności, czyli indywidualności. I czwarta potrzeba, taka naprzeciwległa, potrzeba zależności, zdrowej zależności, potrzeba więzi, miłości. To są takie jak gdyby synonimy. Piąta potrzeba to potrzeba rozwoju dla każdego człowieka oczywiście, na każdym etapie życiowym oraz potrzeba dawania, czyli takiego wkładu do świata. I zauważam, że ilekroć któraś z tych potrzeb jest nadszarpnięta w taki znaczący sposób, trochę się rozkręcam, zauważyliście, już trochę nie jest mi tak leniwo, jak złapałam wenę, czyli moja jaka potrzeba? Moja potrzeba rozwoju, moja potrzeba autonomii zaczęła tutaj wykwitać. W ogóle tu już mam takie odrosty, kiedy ja pojadę do mojej fryzjerki. <clears throat> Więc wracając do ekscytacji, jak znaleźć tą równowagę pomiędzy każdą z potrzeb? Kochani, na to jest całe życie i w ogóle taka umiejętność płynięcia z tokiem życia, z takim organicznym przepływem życia, z ruchem ducha i żeby czuć to, takie poczucie szczęścia, takiej adekwatności, że właściwie wszystko mam w miarę pogarniane, kochani, to jest ogromna sztuka. My się przez całe życie tak naprawdę tego uczymy. I o ile, będę podawać na swoim przykładzie, dobra, żeby nie było tykania personaliów, o ile na przykład potrzeba dachu nad głową była u mnie zabezpieczona w taki sposób, że ja już tam właściwie to czułam, że sobie siedzę w ciepłej strefie komfortu, no to kwiczała mi potrzeba powiedzmy, bardziej autonomii, jak już tą potrzebę autonomii, tego wyjścia do ludzi, powiedzenia swoim głosem swojej prawdy wybrzmiała, a na przykład w tym czasie zachwiała się moja potrzeba bezpieczeństwa, no to trochę mi się przestało chcieć gadać i rozwijać zawodowo, a już zaczęłam tęsknić za tym ciepłym domkiem, teraz taka jesień, już bym sobie zapaliła świecę, posiedziała w kawiarni, otuliła nogi kocem i takie tam. I cały czas, nie wiem, kochani, dajcie znać, czy u Was też tak się zadziewa, chyba tak, to też będzie w zależności, jaką macie wrażliwość, że potrzeba takiej równowagi pomiędzy zabezpieczeniem tych wszystkich potrzeb, potrzeba zabezpieczenia równowagi między wszystkimi potrzebami. Nie wiem, czy to jest poprawne stylistycznie, ale na potrzeby tego filmu użyję tego. Jest to ogrom roboty. Nie wiem, jak wy macie, dajcie znać. Ja jako rasowa waga właściwie tak sobie analizuję swoje życie wstecz, to nic innego, jak tylko próbuję złapać ten balans pomiędzy zabezpieczeniem tych wszystkich potrzeb. Może dlatego przez całe życie jestem zarobiona. Może jak już będę stara i dojrzała i mądra, to wtedy postawię bardziej na którąś z tych potrzeb, chociaż naukowcy, i warto też posłuchać tych mądrości, mówią o tym, że poczucie szczęścia daje nam płynne zabezpieczanie wszystkich potrzeb niemalże jednocześnie. Zobaczcie, kochani, jaki to wysoki level. Ale wracając, czym ja chciałam się dzisiaj zarazić, bo czuję, że już odbiegłam od tematu. Chciałam Wam dzisiaj zarazić, jak wyczuć zdrową zależność i zdrową niezależność, czyli weźmy na przykład relacje. Niech to będą nawet, kochani, relacje takie, może już nie intymne, bo tutaj to trochę grubszy jest temat, ale relacje zawodowe. I relacje takie biznesowe, i relacje powiedzmy między znajomymi. Nie bierzmy na razie takiego ciężkiego kalibru jak relacje intymne albo relacje przyjacielskie, bo tam trochę mniej się waży, mierzy, kalkuluje, prawda? I teraz tak, jak nie stracić swojej autonomii, jak dbać o to, żeby Twoja prawda była zawsze głośno powiedziana, wyartykułowana, bo świat jej potrzebuje, Ty jej potrzebujesz do pełni zdrowia psychicznego, ale z drugiej strony, żeby nie stać się takim snobistycznym i takim nastawionym tylko, że moja prawda jest ta najlepsza. Wiecie, tu chodzi o ten balans pomiędzy odpowiedzialnością za swoją prawdę, a taką umiejętnością życia też z innymi prawdami, czyli z tym, co mówią inni ludzie i jak inni ludzie widzą świat. I na ogół kiepsko nam się to udaje, ponieważ zachłyśnięci powiedzmy pierwszymi znajomościami albo pierwszymi jakimiś relacjami biznesowymi, staramy się gdzieś tak bardziej, tak powiedzmy, do kogoś się czy przypodobać, czy być takim miłym, czy trochę popatrzeć, jakie tutaj są warunki w danej tam powiedzmy społeczności i trochę wycofujemy swoją prawdę, ale jak już tą prawdę Możemy jak gdyby legal, że rozpoznamy, o czym to towarzystwo jest, możemy wejść z tą prawdą, to często jest tak, że przeginamy, że już nie dbamy o to, żeby pilnować jak gdyby tego dobra relacji. Albo na przykład część ludzi pozostaje tylko na tym etapie, że wciąż jest taka bardziej zależna i patrzy, co inni na to i o swojej prawdzie zapomina. I jest takim człowiekiem, który bardziej myśli, co oni na to, niż dlaczego ta moja prawda nie ujrzała światła dziennego. I kochani, ja na przykład dzisiaj miałam takie pewne spotkanie biznesowe, dokładnie biznesowe i tak się zastanawiam, mówię, kurczę, jak ja bardzo chciałam wyjść z tych struktur takich korporacyjnych i oczywiście to uczyniłam i chciałam mówić przede wszystkim swoim głosem i też to czynię, macie tutaj <clears throat> mnóstwo dowodów na to, ale zobaczcie, świat realny to duch i materia i nie da się tak tylko pląsać z tą swoją prawdą jak ta nimfa błotna i udawać, że co, że nie ma interesów, że nie ma biznesów, że nie ma świata finansowego, że nie ma wymiany, że nie ma przedsiębiorstw, że nie ma korporacji. I dzisiaj jestem przepełniona taką myślą, jak to wszystko, kochani, pogodzić. Może to jest tylko takie moje wagowe, dziewiątkowe, ale mam nadzieję, że to leży Wam też również na sercach, żeby sprytnie się poruszać. No i co wymyśliłam mądrego? A to, że chyba trzeba mieć jakąś priorytetyzację, czyli powiedzmy, jak z miłością i odpowiedzialnością iść przez życie z własną prawdą na ustach. Jeszcze raz, jak z miłością i odpowiedzialnością iść przez życie, żeby nieść własną prawdę na ustach i być uważnym i empatycznym dla prawdy innych ludzi. Kochani, czy to jest dobre pytanie? Ustosunkujcie się do tego. Ja dzisiaj nie jestem zbyt błyskotliwa, ale tak sobie myślę. I wiecie co? Kiedyś usłyszałam takie słowa od mojej nauczycielki, pozdrawiam Cię, Izuniu, która przytoczyła z kolei frazę bodajże Elona Muska. To mi się bardzo jakoś tak wbiło w system i pracowało we mnie chyba do dzisiaj, żeby dobrze mieć taką postawę, jakby trochę człowiek się mylił, jakby trochę się człowiek mylił. Także dzisiaj to biorę dopiero na warsztat i tak sobie myślę, kurczę, jakie to jest fajne, bo wróciłam dzisiaj ze spotkania z taką panią, która jest w tych strukturach, do których ja tam próbuję wejść bardzo, bardzo długo, więc kobieta ma duże doświadczenie. No ale ja tutaj powodowana też tymi swoimi chęciami, żeby ta moja prawda była cały czas priorytetem, starałam się być na tyle uważna, żeby nie rozpychać się łokciami ze swoim, ale żeby się jakoś tak, wiecie, wbić w te struktury na zasadzie dobre twoje, dobre moje, ale żeby to też nie było takie, wiecie, ani z góry, ani z dołu. Mówię, kurczę, jak złapać tę równowagę? Więc przyszła mi na myśl właśnie ta fraza, zachowuj się tak, miej taką postawę, jakbyś się trochę mylił. Więc Jak ja to rozumiem? Ja to rozumiem tak, że kiedy mówi ktoś, kto ma większe doświadczenie w danym obszarze, kto jest tutaj po prostu dłużej, to poczekaj jeszcze trochę z tą swoją prawdą, bądź trochę takim obserwatorem i zobacz, jakie to są zasady gry, powiedzmy, w danej grupie i stopniowo, stopniowo, jak gdyby zaczynaj zabierać to swoje miejsce na tej grzędzie. Więc najpierw zobacz, co to jest grzęda, zobacz, ile kur już obok ciebie siedzi i popatrz, które miejsce jest dla ciebie adekwatne do twojej jakości, do twojej natury i zobacz, na ile umiesz w danym kurniku funkcjonować. Teraz polecę metaforą. Metafory generalnie pomagają mi zrozumieć świat i mam nadzieję, że Wam też. Więc jak znaleźć tą równoważnię pomiędzy tym byciem sobą, byciem autonomicznym i byciem z tą własną prawdą na ustach, a taką zdrową umiejętnością funkcjonowania z innymi ludźmi, żeby też nie dać się za bardzo wciągnąć, nie dać się zakrzyczeć, ale też żeby nie być tym służalczym. I właśnie, kochani, z czymś takim do Was dzisiaj przychodzę. Zobaczcie, jakie to jest trudne. I jeśli my nie mamy takiej równowagi, zobaczcie, jak to się przekopiowywuje na inne dziedziny życia, chociażby na relacje intymne. O, teraz może Was bardziej zainteresuje. Czyli jak ktoś ma taką naturę, że swoją autoekspresję, swoją autonomię, swoją prawdę wycofuje i daje zawsze priorytet prawdzie innym ludziom, powiedzmy, ona nie zawsze musi być ta prawda, wiecie, zgodna z tą prawdą, taką powiedzmy zgodnie z prawami wszechświata, ale jak gdyby ktoś zabiera pierwsze skrzypce, pierwszą rolę, a ty może przez całe życie, większość życia jesteś w takiej tej roli podrzędnej i nigdy nie starasz się dorównać. Mam to na myśli, kochani, nic innego jak równocenność Twojego widzenia świata i mojego widzenia świata. To naprawdę nie chodzi o to, kto ma rację, kto z kim śpi i za ile, kto ile ma pieniędzy. W ogóle nie o to mi chodzi, tylko o taką równocenność, że róża jest tak samo równocenna jak hortensja, pani psycholog jest równocenna jak pan, który prowadzi na przykład firmę budowlaną i pan, który powiedzmy kopie doły, to jego praca jest równocenna z pracą powiedzmy, no powiedzmy Elona Muska, bo każdy ma swoją rolę do spełnienia i bez tych wszystkich ról po prostu świat nie jest kompletny. I o taką równowagę mi chodzi. Więc kochani, jeśli ktoś na przykład jeszcze ma niezabezpieczoną swoją potrzebę takiej zdrowej zależności albo zdrowej niezależności, to będzie miał ogromną trudność pomiędzy znalezieniem tej równowagi, między liczeniem się w danej grupie, pomiędzy wyartykułowaniem takim swobodnym własnej prawdy, a byciem taką osobą też w zdrowej zależności od innych, bo przecież my mamy te różne dobra na wymianę. I warto pamiętać, że one są po prostu równocenne, pod warunkiem, że to są Twoje dobra, że nie są to dobra kopiowane.
Więc kochani, dzisiaj taka krótka inspiracja. A jeśli są takie osoby, które bardzo mają wycofaną własną autonomię, własną autoekspresję i nie wierzą w swoją wartość, to będą to osoby, które będą skłonne wchodzić w relacje zależnościowe, w relacje toksyczne, bo na przykład będziesz miał poczucie niższości, to wtedy znajdziesz takiego tak zwanego toksa, <laughs> który będzie miał poczucie wyższości i będziecie wspólnie stanowili tak zwane 100%. A chodzi tu o to, żeby było tak, po takie, tak jak szwagry, dobre twoje, dobre moje, po takie 50, taka adekwatność i równocenność, to jest istota, kochani, rozwoju. Więc zobaczcie takie roszady pomiędzy potrzebą, chociażby tymi dwiema przeciwległymi potrzebami, potrzeba zdrowej zależności i zdrowej niezależności, czyli zdrowa zależność czym, kochani, jest? Czyli to jest takie, że owszem, nie wszystko ode mnie zależy w tym świecie, że inni ludzie mają pewne dobra, inni ludzie mają pewne dojścia, znajomości, predyspozycje, talenty, miejsca, postawy, punkt widzenia itd., itd. I ja potrzebuję skorzystać z ich mocy, z ich daru, z ich zasobów. Natomiast takie zasoby wewnętrzne jak Ty masz, ja mówię o tych prawdziwych zasobach wewnętrznych, nie tych, które wyrosły na fejkowej drodze powodowane mechanizmami obronnymi, to inni będą chcieli od Ciebie i zobaczcie, jaka jest zdrowa wymiana, czyli potrzeba dawania już może wtedy być tą potrzebą realizowaną właściwie, tak organicznie, biologicznie i prawdziwie, nie? A nie z tej fejkowej drogi. Może ten temat, który dzisiaj tutaj podjęłam, jest trochę zawiły, ale generalnie pomyślmy dzisiaj o równowadze pomiędzy zaspokajaniem potrzeb. I mam na myśli tu nic innego jak zaspokajanie tych potrzeb z przestrzeni bycia osobą prawdziwą i takiej wzięcia odpowiedzialności za to, że każda z tych potrzeb, dopóki jesteś powodowany traumą, dopóki żyjesz w mechanizmach obronnych i dopóki idziesz tą zastępczą drogą, nie masz takiej możliwości, nie masz takiej mocy, ponieważ, żeby realizować tak równoważnie wszystkie potrzeby, ponieważ nie masz tego zasilania od źródła. I tylko na prawdziwej drodze, z prawdziwą tożsamością to zasilanie możesz mieć bez końca i wtedy możesz dopiero być szczęśliwy. Zobaczcie, jaka długa droga, trudna, ale z drugiej strony tak naprawdę prosta. Więc dlaczego ja z Was dzisiaj tutaj zapraszam w tej inspiracji, w tej mojej leniwej inspiracji? Tego sweterka też nie lubię, bo ma guziki i mnie ogranicza i modeluje mi sylwetkę, bardzo tego nie lubię. 15 minut wytrzymam. Jak to jest mieć odrosty i sweterek, którego się nie lubi? Dobrze, że filmiki są krótkie, zaraz to wszystko zrzucę z siebie i wrócę do swojej codzienności i wezmę się dalej za robotę. Ale wiecie, służba nie drużba, nie? Trzeba jakoś wyglądać w tych filmikach.
Generalnie, kochani, bardzo Was namawiam dzisiaj do... Namawiam, inspiruję, no jak mogę Was namawiać? Inspiruję Was do pracy nad sobą. Uwierzcie, że mimo zmęczenia, które na przykład mi często towarzyszy, ale poczucie satysfakcji i tej radości, że się jest na właściwej drodze. Przecież w końcu odpoczniesz, na tej fałszywej drodze też się męczysz. Zobacz, jak ludzie są sfrustrowani, jak idą tą fałszywą drogą. Bo nie idziesz do własnej Częstochowy. Ja idę do własnej Częstochowy, więc nawet jak mam takie dni jak dzisiaj, że mi się nic nie chce, że już mi się na razie wszystko przejadło, że chciałabym najchętniej wrzucić się w kapcie, wziąć pilot i poglądać sobie jakiś fajny film. Najchętniej jakiś taki z czasów dawnej Rosji. O, to są takie niespieszne filmy, albym sobie poglądała tak za 2 dni. Ale jutro, kochani, jak już odpocznę, znowu będzie kolejna ekscytacja, więc chwila przerwy, chwila zatrzymania. Dzisiaj będzie filmik leniwy, codzienny, w sweterku, którego nie lubię i w odrostach, których też niekoniecznie sympatyzuję z nimi, ale cóż, przetrwam to jakoś. Mistrz musi po prostu brać na klatę wszystko, co mu życie daje. Więc kochani, nie ma innej drogi jak przepracowanie własnej traumy, wtedy będziesz widział po prostu właściwie, twoje oczy będą szerokie, twoja percepcja będzie tak szeroka, że będziesz właściwie widział te rzeczy, więc priorytety będą te prawidłowe. A póki masz traumę w sobie, jak napisałam w kursie autoterapii traumy, masz w priorytetach biologię ponad duchowość. A chodzi o to, żeby ta duchowość, czyli to zmierzanie do naszej transcendencji była jako priorytet, a cała biologia, czyli nasze ego, ma być podrzędne. A póki mamy w systemie traumę, to biologia jest nadrzędna, a duchowość jest podrzędna. Niektórzy nawet mówią, że to jakieś odklejenie, odszczepienie, że ci, co zmierzają do duchowości. Ja tu mam na myśli duchowość taką prawdziwą, nie taką duchowość, którą też obserwuję wśród ludzi będących w rozwoju osobistym, czyli duchowe ego. O duchowym ego tu nie mówimy, ale o staniu się takim człowiekiem, który jest błyszczący, który jest prawdziwy, który jest swobodny, który nauczy się żyć ze swoją prawdą na ustach, więc to jest zupełnie inna duchowość, taka połączona z światem tutaj materialnym, przyziemnym. No i znowu się zgubiłam, ale wiem, co było na początku. Czyli dopóki mamy w systemie traumę, biologia jest priorytetem, czyli przetrwanie, czyli ego pilnuje, żebyś nigdy już nie podlegał takiemu zranieniu, na przykład w zawstydzaniu przewlekłemu, na przykład gwałtowi, na przykład przeszczepowi narządów, opuszczeniu, porzuceniu, zdradzeniu, wszystkich innych tych niemiłości, które czuliśmy, więc ego to robi. I teraz, kochani, w całym tym projekcie Wyrośnij na swojej ranie już będę finalizować.
Namawiam Was do tego i zapraszam serdecznie, że będziemy rozpoznawać wszystkie niemiłości, będziemy rozpoznawać własne zranienie, a jak rozpoznamy własne zranienie, to po nitce do kłębka będziesz się uczył, jak z tego wychodzić i przeklikiwać się na właściwą tożsamość. I wtedy dopiero warto dawać jest energię na budowanie tej tożsamości. A póki idziemy sobie drogą tą zastępczą, o której tyle mówię, idziemy z traumą, to jest to tak zwana ślepa. Wcześniej czy później będziemy się musieli rozbić o jakiś mur, dosięgnąć jakiegoś dna, przeżyć jakąś chorobę, albo jeszcze jakiś upadek, jakąś wielką stratę. Generalnie te drogi takie zastępcze, to one mają jak gdyby swoją określoną długość, one się kiedyś kończą i zaobserwujcie, ile osób w waszych środowiskach na przykład doznało takiego bolesnego przewrotu życiowego, jakiegoś odbicia się od dna, na przykład choroba nowotworowa, dajmy na to, albo bankructwo, albo rozpad małżeństwa, czy rozpad rodziny. To są właśnie te mury, gdzie się już dochodzi na tej swojej fałszywej drodze. Fałszywej, kochani, nie miejcie tutaj do siebie żadnego żalu, ponieważ mechanizm obronny nas wywala z naszej prawdziwej drogi i dopóki my świadomością tego nie obejmiemy, to skąd masz wiedzieć, że idziesz fałszywą drogą? Ale jak cierpisz, nie jesteś szczęśliwy, nie potrafisz znaleźć takiej równoważni pomiędzy wszystkimi potrzebami, pomiędzy sobą, swoją autonomią, a innymi ludźmi, którzy też tutaj po tym świecie chodzą i też chcą czuć szczęście tak samo jak ty, to znaczy, że coś jest na rzeczy. Więc chcemy z tego systemu wyciągnąć tą traumę, ten system na nowo zintegrować i w całym tym projekcie będziemy, kochani, nad tym pracować. Wtedy siłą Twojej świadomości, siłą tej pracy z ciałem, ze świadomością, ze zrozumieniem swojej traumy, co robisz? Przywracają Ci się na nowo priorytety, czyli biologia jest poniżej spraw duchowych. Bo zgodnie z czakrami, zobaczcie, czakra podstawy, te wszystkie popędy, jakieś takie te pierwociny, te nasze chcieństwa, te nasze pchanie biologii, żebyśmy się chcieli rozwijać. Później czakra druga, czakra sakralna, cała ta twórczość i czakra splotu słonecznego, czyli te wszystkie nasze posiadania. I tu się lękamy, że jak czegoś nie mamy, to nic nie znaczymy. Więc dobrze by było sobie tak kolektywnie przeskoczyć do serducha, czyli do czakry czwartej i tam już jest ta zmiana priorytetów. Zobaczcie, z czakry trzeciej do czwartej, jak przeskoczymy tak świadomością kolektywną, to my już będziemy zawsze w pierwszej kolejności ufali naszemu sercu, czyli temu czuciu i lęki sobie trochę bardziej odejdą. Ale póki mamy traumę, jest to, kochani, niemożliwe, ponieważ jesteś przekierowany swoim priorytetem w systemie w dolnym kierunku jak gdyby, czyli do przetrwania, bo tam siedzi trauma i ona zmienia ci te priorytety, czyli biologia jest ponad duchowością, a chodzi o to, żeby znowu te priorytety przestawić, bo jak dziecko się rodzi, widzicie, ile mogę gadać? Bez końca.
No, takie to są dary, które mają i plusy, i minusy w sobie. Ta wieloperspektywiczność kiedyś mnie wprowadzi do grobu. Ale już kończę, obiecuję. Nawet na lenia potrafię dużo gadać. Więc, kochani, wszystkie czakry muszą wybrzmiewać każdego dnia, ale muszą być też upriorytetyzowane. Upriorytetyzowane. Więc ego, powiedzmy, że skończy się mniej więcej na czakrze trzeciej, czyli na tym lęku w splocie słonecznym. Tak weźmy sobie po chłopsku. I jak ty już to ego przekroczysz i nadasz mu nowy priorytet, tak jak było to przed zranieniem, przed traumą, bo dzieci zawsze mają apetyt na życie i dzieci zawsze chcą się rozwijać i dzieci zawsze są ufne, dopóki nie nastąpi to cięcie tym zranieniem, tą traumą i wtedy znowu jest ten, przechodzimy w lęk i ten lęk nas jak gdyby cofa w rozwoju, trzyma nas, żeby ta biologia przetrwała, bo na co organizmowi takiemu biologicznemu, temu białku, na co duchowość, jak ono by miało umrzeć. Zobaczcie, ego to robi taką robotę. A przecież my dobrze wiemy, że my nie jesteśmy tylko białkiem, prawda? Kochani, na tym poprzestanę, więc dopóki mamy traumę w systemie, nie ma takiej mowy, żebyśmy równoważnie wszystkie swoje potrzeby zabezpieczali już jako dorosła, odpowiedzialna, zintegrowana osoba. Nie ma takiej możliwości. Dlatego namawiam Was właśnie w projekcie Wyrośnij na swojej ranie do pracy, żeby oczyścić ten kanał, własny kanał. Jak tam będzie czysto, w tych piwnicach będzie poukładane, to wtedy pięknie wszystko wyrośnie. W wielkim skrócie. Dla osób, które po raz pierwszy może trafiły na ten kanał, po raz pierwszy słuchają tych filmików, kochani, jest to już 16. filmik, więc czy na Facebooku, czy na YouTubie jest bardzo dużo filmów. Na YouTubie nawet stworzyłam taką playlistę Wyrośnij na swojej ranie i tam jest bardzo dużo różnych tematów, które nazywam tematami okołotraumowymi, które powiedzą Ci, że masz w swoim systemie traumę i idealnie by było z nią popracować i do takiej pracy Cię właśnie namawiam. A cały program tego projektu Wyrośnij na swojej ranie znajdziesz na mojej stronie internetowej powrotdonatury.net w zakładce wydarzenia. Tam są szczegóły przystąpienia do projektu, dołączenia do grupy, szczegóły całego programu. I dla osób, które nie chcą pracować w grupie, a zaciekawiają się tym, co ja tutaj prawię, macie, kochani, program autoterapii traumy, czyli takiej samodzielnej traumy, który jest po prostu w innej formule, ale też ma to w swoim pierwotnym zamyśle, żeby wyprocesować traumę z ciała. Więc kurs autoterapii traumy też jest na mojej stronie internetowej i do kursu po prostu kupujesz sobie dostęp. Naszykuj się na jakąś 3-miesięczną robotę ze sobą, żeby się zaprawić do tej prawdziwej drogi. A jeśli, kochani, macie jakieś pytania, coś Was nurtuje, macie jakieś niejasności, albo coś Wam, powiedzmy, tak zarezonowało w Waszym systemie, że chcielibyście popracować, no to skomunikujcie się ze mną, może będę mogła odpowiedzieć szerzej na jakieś nurtujące pytania, może wtedy odważysz się na pracę ze mną.
Więc kochani, do jakiegokolwiek projektu, czy na spotkaniach zoomowych, czy do kursu autoterapii traumy, czy do sesji takich 1 do 1, zapraszam Was codziennie, serdecznie, niezmiennie. Fascynuję się każdym życiorysem i niesamowitym jest to, że tak naprawdę to my wszyscy mamy podobne problemy i tak naprawdę szukamy tego szczęścia, a na to szczęście jest tylko jedna, jedyna recepta. Jak jesteś zainteresowany, przybywaj, popracujemy. A za dzisiaj Wam dziękuję. No i co? Jak ja przeżyję te odrosty? Chyba jakoś przeżyję, nie? Dobra. Ale sweterek zrzucam zaraz. Do kolejnej, kochani, inspiracji. Jutro 17. Zobaczymy, co przyjdzie. Dziękuję, że jesteście. Dziękuję, że się zaciekawiacie. Coraz więcej ludzi rzeczywiście się zaciekawia. I tak sobie obserwuję jeszcze taką prawidłowość, że im mi się mniej chce, im mniej ja to przeżywam, tym ludzie zaczynają bardziej przeżywać. Wiecie, to też taki mechanizm, że mi przestaje zależeć, to ludziom zaczyna zależeć, więc cały czas zobaczcie ta równowaga. Na początku drogi jest zawsze taka fascynacja, później człowiekowi taka energia opada, później ktoś tam się pojawia, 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 znowu ta fascynacja rośnie, ale musi być ta równowaga, czyli taka podaż jak popyt, albo taki popyt jak podaż. Coś tam ekonomiści na ten temat też prawią, żeby się to spotkało. Także Rasowa Waga dzisiaj do Was mówiła i do miłego usłyszenia jutro z kolejną inspiracją. Pa, pa!